Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Moja ulubiona inwestycja drogowa w tym roku, ulica Broniewskiego. To bardzo ważna arteria w Nowym Sączu, która służy wielu mieszkańcom. Przypominam, to dojazd do przedszkola Jazi Małgosia, do szkoły podstawowej numer osiemnaście, do przychodni Antidotum, do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego. To wiele potrzebnych miejsc parkingowych dla mieszkańców Barskiego. Cieszę się, bo jestem dzisiaj na rondzie u styku ulic Broniewskiego, Barska, Paderewskiego. Tutaj tworzy się rondo, położona jest pierwsza warstwa asfaltu. Mam nadzieję, że uruchomimy tutaj ruch w grudniu.